Szanowni Państwo, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim briefingu prasowym. Pomimo grożących niebezpieczeństw, jak również tego, że w Przemyślu zaczynają obowiązywać standardy i metody białoruskie, gdzie knebluje się usta opozycji, straszy prokuratorem. Moim celem jako radnego Rady Miejskiej w Przemyślu jest walczyć o prawdę, przejrzystość i, co najważniejsze, o lepszy byt dla mieszkańców Przemyśla. Ważną kwestią niecierpiącą zwłoki, którą chciałbym poruszyć, jest przetarg na obsługę bankową budżetu miasta Przemyśla i jednostek podległych Urzędowi Miasta. Teraz, Szanowni Państwo, działaniem prezydenta Roberta Homy za trzyletnią obsługę bankową rachunków zapłacimy ogromną kwotę bankowi 684 tysiące złotych. Czy to jest normalne?
Pytanie nie do nas, panie radny, chyba.
Czy stać nas na tak bezsensowne wydatki? Ponadto oprocentowanie środków na rachunku będzie niższe o 1%, a oprocentowanie kredytu wyższe o 0,55 punktu procentowego. Zaskakująca gospodarność. To tak jakby na rynku istniał, Szanowni Państwo, tylko jeden bank jako monopolista. Podsumowując tą część, należy stwierdzić, płacimy za obsługę bankową olbrzymie pieniądze, nasze środki są niżej oprocentowane, a kredyt jest droższy. Co za te 648 tysięcy złotych można zrobić? Jak je można było wydać? Panie prezydencie, pytam pana, na co ważniejszego można spożytkować taką sumę? Może kupno kolejnych luksusowych limuzyn? A może na przykład budowę dwóch orlików, trzech lub czterech placów zabaw przystosowanych także dla dzieci niepełnosprawnych. Może mogliśmy te pieniądze przeznaczyć na pomoc społeczną dla ludzi biednych, których w Przemyślu nie brakuje. Albo może na umiejętną promocję miasta Przemyśla w Polsce i za granicą. Tymczasem lekką ręką z budżetu miasta, naszych wspólnych pieniędzy, pieniędzy mieszkańców miasta Przemyśla, wydaje się w sposób bezsensowny, niezrozumiały, niczym niewytłumaczalny, tak duże pieniądze są wydawane.
Komu to ma służyć? Komu to ma służyć, panie prezydencie?
Temu banku, no jak?
Pytam się pana publicznie. Co to za przetarg, że tylko jeden bank do niego przystąpił? Pozostałe banki po licznych zapytaniach zrezygnowały i w ogóle do niego nie przystąpiły. Chorobliwie wybredna specyfikacja stworzona na potrzeby tego przetargu była nie do przyjęcia dla wszystkich innych banków, niekoniecznie komercyjnych, ale również tych z kapitałem polskim. W świetle przywołanych faktów należy stwierdzić, że mamy do czynienia z aferą bankową. Dziękuję Państwu i teraz bardzo proszę o ewentualne pytania. Jestem do Państwa dyspozycji. Drugim elementem jest kwestia oprocentowania środków na koncie. Nasze środki będą niżej oprocentowane jak dotychczas. I trzeci element, jeżeli będziemy brać kredyt z tegoż banku, który prowadzi nam obsługę bankową, my za tą obsługę banku, za ten kredyt zapłacimy więcej jak dotychczas. Ja tutaj nie widzę żadnej racjonalności w takim działaniu.
No to dlaczego inne banki w innych miastach 0 zł, że tak powiem, za obsługę miast?
Bo była inna specyfikacja, Daniel.
Bo była inna specyfikacja, która umożliwiła większej ilości banków stanąć do przetargu.
No to na czym zarabiają? No ale wynika z tego, że jak 0 zł się, za 0 zł banku się opłaca, to na czym zarabiają?
Tutaj stanął tylko,
Na?
Na kredycie na przykład.
szanowni Państwo, zarabiają po pierwsze tym, że obracają naszymi pieniędzmi, po drugie obracają tym, że dają miastu kredyt, po trzecie zarabiają tym, że nasze środki są wpłacane do ich banku i my także na tym zarabiamy.
Czyli podwójnie za to płacimy, tak? To znaczy się mieszkańcy.
No właściwie to potrójnie.
Rewelacje. Gratulacje fachowcom z kochane miasto.
Faktem jest, że do tej pory w zasadzie nie płaciliśmy za obsługę bankową.
Co znaczy w zasadzie?
W zasadzie, dlatego że jeżeli korzystaliśmy z kredytów w rachunku bieżącym, to odsetki żeśmy bankowi płacili.
No to jest naturalne.
No to dlatego powiedziałem w zasadzie, no bo generalnie płaciliśmy.
Nie, bo ja tak to troszkę zrozumiałam, tak trochę w ciąży, że można być.
Dlatego de facto żeśmy płacili. Nie, na pewno nie taką kwotę, jaką w tej chwili w wyniku rozstrzygnięcia postępowania przetargowego się ustaliła. Jest to, zdaje się, 680 tysięcy tam z jakimś lekkim ogonkiem na 3 lata, czyli mniej więcej po 230 tysięcy rocznie to będzie. Ja oczywiście tylko mogę podejrzewać, skąd się taka kwota wzięła w ofercie, ponieważ dość istotną zmianą w dotychczasowych zasadach obsługi Gminy Miejskiej Przemyśl i podległych jednostek są tak zwane wpłatomaty i posy w kasach.
Wpłatomaty to są, znaczy one mają być zainstalowane do końca czerwca. Dwa urządzenia, prawdopodobnie, które będą postawione na ulicy Wodnej i tutaj w holu budynku Rynek 1, przynajmniej tak byśmy chcieli. Są to urządzenia, które umożliwią zdalne czy automatyczne dokonywanie wszelkich płatności na rzecz Gminy Miejskiej Przemyśl ze wszelkich tytułów, które możemy sobie wymyślić, a więc od podatku od nieruchomości, czynszu dzierżawnego, opłaty za śmieci itd., itd. Odwrócenie trochę bankomatu, nazwijmy to.
No wiemy, że to jest wpłatomat z grubsza.
I drugi element to są tak zwane POS-y, czyli urządzenia, które pozwalają dokonywać płatności kartami. I one będą zainstalowane z kolei w kasach, umożliwiając dokonywanie takich płatności bez gotówki. Domyślam się, że to legły u podstaw takiej oferty legły te dwie rzeczy, ponieważ wpłatomaty jako takie to są urządzenia dość drogie. I w związku z tym w zasadzie zamawiane pod konkretne zamówienie, czy sprowadzane pod konkretne zamówienie. W związku z tym domyślam się, że to z tego powodu. Trudno mi dyskutować, dlaczego wpłynęła tylko jedna oferta. Mogę się tylko domyślać, bo nieoficjalnie wiem, że problemem dla niektórych banków zainteresowanych były przewidziane w umowie, w projekcie umowy kary za brak dostępności systemu bankowego dla urzędu w trakcie godzin jego pracy. Po doświadczeniach, które mieliśmy dotychczas, takie problemy się zdarzały bankowi, który nas obsługiwał, że mieliśmy kłopoty z wykonywaniem płatności. Woleliśmy tym razem zabezpieczyć się przeciwko konsekwencjom tego zjawiska. Mieliśmy bardzo trudną.
To znaczy co, system online był niedostępny?
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Jasne.
Mieliśmy bardzo trudną sytuację, bardzo niebezpieczną, można tak powiedzieć, sytuację 30 grudnia, kiedy musieliśmy dokonywać ostatnich płatności, czekaliśmy na dość pokaźny przekaz i nagle system nam się zawiesił. Więc gdybyśmy nie zdążyli przed zamknięciem rozliczeń bieżącego wtedy 2013 roku dokonać tych transferów, no to mielibyśmy bardzo poważny problem z domknięciem budżetu i z realizacją płatności, i z zamknięciem wydatkowej strony budżetu w 2013 roku, to mogły być dość poważne konsekwencje również finansowe.
I to tyle tytułem komentarza.
A ja mam takie pytanie, panie prezydencie, bo <clears throat> fajnie pan mówił o tych wpłatomatach i tych systemach POS, tylko że do kogo miałaby być skierowana ta oferta, bo prawdę mówiąc, no to ktoś, kto umie obsługiwać internet, to ma za 0 złotych przelewy ze swojego konta, prawda? Ktoś, kto nie umie obsługiwać internetu, na przykład taka pani po 80, to nie będzie umieć obsługiwać wpłatomatu i nie będzie umieć się posługiwać kartą.
To i tak do kasy pójdzie. Tak, i tak pójdzie do kasy.
I z reguły te osoby nawet nie mają kart, a jeżeli mają, to ktoś im z rodziny wyciąga z tej karty bankomatowej całą gotówkę, co im przyśle tam bank czy tam ZUS i tyle. Więc do kogo ta oferta miała być skierowana za bagatela 230 tysięcy rocznie?
Szanowni Państwo, jeżeli przyglądalibyście sobie osobom, które stoją w kolejkach do kas, to zdecydowana większość tych ludzi jest w moim Państwa wieku. Nie wiem, z czego to wynika.
Ale do jakich kas?
Urzędu.
A.
Nie wiem, z czego to wynika. Przypuszczam, że większość z tych ludzi ma swoje konta w internecie, może korzystać z tego, jednak woli dokonać tej wpłaty w urzędzie.
No to niech stoją, no. W końcu nic nas nie kosztuje, że stoją.
To znaczy,
Jak lubią.
podobno powinniśmy być dla urzędu, przepraszam, dla mieszkańców otwarci i ułatwiać im życie, więc wydaje mi się, że krytyka związana z tym, że chcemy to ułatwić albo chcemy to zrobić, jest trochę sprzeczna z tym, co do tej pory żeśmy słyszeli.
A początkowo ile banków się zgłosiło do przetargu?
Do przetargu wystartował tylko jeden bank.
I tylko jeden, a
Złożona została tylko jedna oferta.
A jeszcze co do tych wpłatomatów, czy zrobiono jakąś symulację, albo przynajmniej czy zrobiono jakiś normalnie, nie wiem, no, rozeznanie rynku, na ile osób jest zainteresowanych wpłatomatami, bo jak na razie to Przemyśl tylko ma jeden wpłatomat w Banku Śląskim, w ING i ten wpłatomat stoi cały czas nieużywany, no bo
ING.
To znaczy,
ludzie wolą za drzwi pójść i wziąć z kasy, wybrać pieniądze albo zapłacić.
mówimy o dwóch różnych rzeczach. Mówimy o dwóch różnych rzeczach. My nie mówimy o wpłatomacie takim, jak stoi w banku, który można w pakiet włożyć gotówkę, tylko i wyłącznie banknot i że tak powiem, przelać to na konto. Mówimy o urządzeniu, które przyjmie każdą gotówkę, każdą formę gotówki, wyda ewentualną resztę i mało tego skieruje opłatę na właściwe konto. Czyli dokona operacji księgowych również. Więc nie mówimy o, tak jak powiedziałem, takim urządzeniu, w którym trzeba na przykład napisać na kopercie, na jakie konto wpłacamy, z jakiego tytułu, tylko mówiąc krótko, na panelu wybierzemy sobie, jaka to jest opłata, w jakiej kwocie.
Dobrze, dobrze. Ile takich wpłatomatów jest w Polsce w urzędach? Czy wiecie na pewno?
Nie mam zielonego pojęcia.
Znaczy pewno gdybym wiedział, że taki temat będzie, to bym się przygotował, natomiast
Ale czy Państwo jako urząd nie szukaliście takich urzędów w Polsce, żeby sprawdzić, na ile takie wpłatomaty się sprawdziły?
rozmawialiśmy z kilkoma urzędami, które taką usługę wprowadziły. W tej chwili nie pamiętam, które, bo
Czy to są miasta,
to prowadziła pani skarbnik bezpośrednio, ale
miasta rzędu wielkości Przemyśla, czy to mówimy o Warszawie, Wrocławiu, gdzie na pewno takie coś się sprawdzi?
panie redaktorze, nie mam zielonego pojęcia. Jeszcze raz podkreślam, takich szczegółów nie znam. Gdybym wiedział, że się spotkamy w takim temacie, na pewno bym się przygotował. Na pewno bym się przygotował i wtedy bym powiedział, z jakimi miastami, w jakich miastach takie wpłatomaty się znajdują.
Do kiedy, panie prezydencie, miasto będzie płaciło co roku tyle 230?
3 lata bodajże od 1 lutego, teraz mamy co, marzec, od 1 marca, bo obsługa została przyjęta od 1 marca.
Na 3 lata, a później miasto zrezygnuje?
Tak. Ogłosi kolejny przetarg.
A ja mam takie pytanie bardziej może praktyczne niż spiskowe. Była zmiana konta, niektóre osoby narzekają, że popłaciły na stare konta.
Nie ma z tym problemu.
To stare jest jakoś aktywne właśnie, jak to?
To znaczy do końca tego miesiąca to konto jest jeszcze aktywne, te konta są jeszcze aktywne. W zasadzie to jedno główne konto jest jeszcze aktywne. W tym tygodniu miały się w naszych tych tygodnikach pojawić ogłoszenia przypominające o zmianie konta. Ponowne przypomnienie o zmianie konta, bo myśmy to zaczęli robić już w lutym. Natomiast po 1 kwietnia niestety to konto w PBS-ie, w Podkarpackim Banku Spółdzielczym, zostanie również zamknięte, w związku z tym do klientów wrócą te pieniądze. One po prostu zostaną odrzucone przez system i zwrócone na konto zleceniodawcy.
Czyli ktoś jak pójdzie, nie wiem, do innego banku, będzie chciał wpłacić na to konto, to mu nie przyjmie po prostu.
Nie.